Następnego gołąbka o numerze 6647. Jest to też samczyk właśnie z tej rodziny od Wandebulków, z rodziny Wandebulków, gołębi. Samiczka jest taką troszkę z krzyżówki, ale wszystkie te gołębie dalej są spokrewnione bardzo blisko. Samiczka jest na takich ciemniejszych oczach. Myślę, że na 100% będzie samiczka.
No, gołąb bajka. Ja tak stoję za kamerą, no ale drodzy hodowcy, no nic innego jak po prostu naprawdę gołąb petarda.
Nie, budowa świetna jest u tych gołębi i
No.